Społecznego Komitetu Ratowania Zabytków Radomia został ogłoszony konkurs i ta praca została wybrana. Autorem jest Włodzimierz Kucz, krakowski, krakowski artysta rzeźbiarz. Pomnik, o ile dobrze pamiętam, był w dwa tysiące siódmym roku odsłonięty i on zastąpił inny pomnik, który w tym miejscu stał, ale zaraz o tym, o tym powiem. On przedstawia właśnie Jana Kochanowskiego w takim żupanie, prawda, który siedzi taki, prawda, jak w pozycji jak sarmata, obok, prawda, Urszulka, która podaje, ta jego córka, bohaterka trenów, która mu podaje wieniec laurowy właśnie jako takie, można powiedzieć, no, oznaczenie go, prawda, jego talentu, prawda, artystycznego. No ten pomnik budzi różne kontrowersje. Ja powiem szczerze, że jak y, kiedyś takie blogi różne czytałem właśnie na tego, na, na temat, na temat właśnie Radomia turystyczne, jak ludzie sobie opowiadali. Zawsze miasto im się podoba, wszystko jest fajne, to ten pomnik, który stoi tutaj, no i właśnie było, że ktoś napisał, że to jest Kochanowski po porodzie, przypomina, ale takim najbardziej dosadnym właśnie na jednym blogu widziałem dziewczyna, która jeździ po całej Polsce, zwiedza takie miasta nie, nieoczywiste spoza po tych głównych list, powiedziała, że ten Kochanowski tak siedzi i, przepraszam, muszę to powiedzieć, że wygląda, jakby miał obustronne zapalenie jąder.